Po raz kolejny do prawa pracy wprowadzamy kolejne wynalazki, dodatkowe urlopy, przerwy, obowiązki rozpatrzenia tego, tamtego, obowiązki informowania o wolnych stanowiskach, ścieżka awansu. I oczywiście znowu jest to w większości na koszt, na ryzyko pracodawcy, na odpowiedzialność pracodawcy. Bo kto ma to wszystko zapewnić? Jak zawsze pracodawca na własne ryzyko. Przecież znowu w ten sposób odstraszacie ludzi od bycia pracodawcami. To się potem nie dziwcie, jak za rok się okaże, że będzie jeszcze mniej małych firm, a jeszcze większą część rynku zawłaszczą korporacje, bo ich jest stać na to, żeby te normy wszystkie wypełniać. Tego wszystkiego w ogóle nie trzeba i nie powinno się regulować. Tu jest cały pies pogrzebany. Po prostu nie trzeba całego życia, pogódźcie się z tym, nie trzeba całego życia opisywać ustawami od kołyski do grobu. Po raz już trzeci chyba, czy czwarty w tej kadencji grzebiemy przy zmianach rozszerzających możliwość pracy zdalnej. Ale tego w ogóle nie trzeba nigdzie wpisywać do ustawy. Ludzie już się dawno tak w ogóle poumawiali. Ameryka już odkryta, już naprawdę nie musicie tego robić. Jedyne, czego potrzebujemy, to ewentualnie skasowania jakichś przepisów, które są zbędne, które to do tej pory uniemożliwiały. A nie dopisywania nowych, że pracodawca ma tam w ciągu iluś dni odpowiedzieć na wniosek pracownika. To się samo dzieje. Ludzie się po prostu dogadują, nie potrzebują pisania do tego ustaw, że im wolno. To jest tak, jakby PiS teraz odkrył nagle, że ludzie ze sobą rozmawiają na przykład. I w związku z tym nie ma na ten temat żadnej o zgrozo ustawy. No, trzeba napisać jakieś prawo konwersacyjne. Trzeba napisać, że ludziom wolno ze sobą rozmawiać na dowolne tematy, w tym poprzez komunikatory elektroniczne. No chyba że namawiają się na przestępstwo, to wtedy nie wolno. Tak? Trzeba by to napisać. Ale któryś z kolegów z PiS-u usłyszał od kolegi, że jest taki problem, że ludzie czasami nie odpisują na wiadomości, bo on ma taką koleżankę, ten kolega, i ona mu nie odpisuje, on nie wie, czy się może z tą drugą mówić. No to jest denerwujące. Trzeba by to wpisać do jakiejś ustawy, że w takim razie jest poprawka. Rozmówca ma obowiązek udzielić w ciągu tygodnia informacji, odpowiedzi na zadane mu pytanie albo wyjaśnić, dlaczego nie chce tej odpowiedzi udzielić. No ale ktoś inny mówi, on może być na wakacjach. No tak, no to musimy dopisać, że chyba że jest na wakacjach, albo że musi być taka opcja, że komunikator pokazuje, czy wiadomość jest odczytana. No dobrze, ale ktoś może nie chcieć, żeby wiadomość była odczytana. No dobrze, to musimy zrobić chyba, że nie chce, żeby jest odczytana. Wtedy na początku rozmowy trzeba będzie kliknąć takie okienko wyskakujące, czy się zgadzamy na to, że wiadomość jest odczytana, czy nie odczytana. No ale ktoś może w ogóle nie chcieć odpowiadać na korespondencję, która jest niechciana. No dobrze, to musimy napisać, że chyba, że jest odpowiedź na korespondencję niechcianą, to musimy stworzyć taki urząd moderacyjny, żeby ktoś rozstrzygał, czy to jest korespondencja chciana, czy niechciana. I tak wygląda nasze regulowanie rynku pracy. To jest nieustanne gonienie króliczka, którego nie da się złapać. Gdybyśmy zaczęli pisać prawo komunikacyjne, to tak by właśnie to wyglądało.